Dobra, dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek z Feudal Friends. Gramy sobie dalej.
Dzień dobry.
Tym razem dzisiaj będziemy grali na graczy, ponieważ ostatnio udało nam się w końcu pokonać botów na najwyższym poziomie trudności, więc dzisiaj poszukamy sobie gierki i będziemy grali ze zwykłymi graczami. Gra podobno...
Widzimy się za trzy godziny.
Ze zwykłymi graczami, wybierz jedno.
<laughs> Gra podobno czterysta osób w tę grę. <laughs> czterysta osób gra w tę grę, więc może znajdziemy w ciągu trzech godzin gierkę. Dobra, więc widzimy się, jak już znajdziemy.
To cięcie. <laughs>
<laughs> Dobra.
<laughs>
O jest!
O,
O,
O!
znalazło!
mamy!
No, ale to jakieś spocuchy są!
Jo! szesnaście wygranych, trzynaście.
O
Dobra.
Dobra, dawajcie szyb...
kurde. Dobra, spocuchy, szybko ustawiamy! Dobra, szybko, szybko, szybko.
Ale lagi mam jakieś.
Nie, no na początku tak, zapierdzielamy szybko.
A desynka do... Nie, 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 desynka dostałem i ktoś podniósł coś, a ja chciałem to podnieść i nagle się teleportowało.
A, rozumiem. Dobra, postawię trochę bliżej te.
A, dobra.
O.
Nie, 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 tu przerwa ma być.
A, no tak, faktycznie, no, dobrze mówisz.
O.
Żeby przebiegać w środku.
Tak zrobię. O, klasa, klasa, pięknie. Dobra, wszystko chyba git.
Tak.
Dobra, to, że, to, że mają dużo zwycięstw, to niczym nie świadczy.
Ewentualnie jeszcze to można by...
Ej, dobra, patrzcie, jak się wyrobiliśmy z ustawieniem. <laughs>
No, no kurde, wszystko jest zajebiście. Teraz zrobimy jakąś początkową jednostkę i lecimy w ulepszenia.
Tak.
E, nie, to, to są... Po co stojaki na, we, na łuki dać na dół?
Ja nie.
Tylko blokujesz.
A to nie jest tylko nauki. Tam jeszcze też można...
Ale no...
Oj, no spaliło się już od razu, no.
A, no to...
<laughs> Wow.
No, ale później trzeba trzy kilometry iść do tego, a tak to sobie po prostu weźmiemy.
No dobra.
Dobra, róbmy więc.
Dobra, zalewaj.
E, zwiększa koszt produkcji piechoty, ajajaj, zwiększa koszt e, ulepszenia moździerza.
Tu nie blokujemy.
E, gdzie tu jest moździerz? Który to jest moździerz?
Może to jest to, z czym ty strzelasz? Tam na drabinie.
Tym, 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 tym strzelasz. Możesz, to jest to, co tym strzelasz. Dobra.
A, dobra, to wywalone.
Kujcie, kujcie podstawową jednostkę.
Tylko nie róbmy z tych... A, no dobra.
Jednostkę prosimy.
Dobra, to biorę, biorę pierwszą jednostkę. Dobra, i ule, ulepszaj. Jak będziesz mógł.
Nie mogę, trzysta pięćdziesiąt.
Dobra, dobra. To róbmy jedną jednostkę i będzie git.
Poczekajmy, no.
No, jedną jednostkę to mi możemy ulepszyć, no.
No, no, no.
Poczekajcie chwilę.
To wiesz co, nie rób z tych y, minerałów już nowych rzeczy,
No,
No już nie rób, już nie rób,
nie?
no nie, nie, już nawet nie biorę.
już nie rób.
Czekam.
Dobra, klasa.
Dobra.
To chyba też wywalimy, co?
A ta, możemy wywalić wszystko.
Można.
Dobra.
Wywalcie wszystko i robimy lepsze jednostki.
Dobra.
Klasa, dobrze, dobrze, dobry start.
A na ile, za ile będzie kowadło drugie?
Dobra, robimy jedną zwykłą jednostkę.
sto osiemdziesiąt.
Dobra.
Zwykłą jednostkę robimy.
Tak, tak, spamujmy najpierw zwykłymi.
Tak, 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 spokojnie. Na wszelki wypadek jak się ustawię i z kanona zacznę strzelać. A, dobra, nas się przebił. Dobra, to nie musi nawet.
No bo mam ulepszoną.
Tak.
No nie, to był akurat podstawowy jeszcze. Mm, dobra, już zaczniemy robić kolejną zwykłą
A.
Ajajaj.
jednostkę.
E, właśnie, katapulty też ulepszymy. Dobra, e, więc tak, następny będzie chyba łucznik.
Yy, kowadło, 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 kowadło trzeba teraz.
Tak, tak, tak.
Yy, olej.
Dobra.
Zdecydowanie.
Dobra, niech idzie ten nasz lepszy.
Dobra, to ja nic nie kupuję, ja nic nie kupuję.
To kupię kowadło.
Dobra.
Dobra, dobra.
Kupuj, kupuj, no.
Zaraz zobaczę, jak tam u nich wygląda sytuacja. Dobra, już.
Dobra, macie kowadło.
Rób następne od razu.
Dobra, oni dalej podstawowe robią, oni dalej podstawowe lecą.
Dzieciaczki.
Dobra, to mamy przewagę.
Dobra.
No, łuczni i, i cały czas łuczników robią.
Możecie już kuć.
Dobra, ja też, my zrobimy jednego łucznika.
Okej.
Sorry.
Mamy już drugie kowadło? Zajebiście! Ale klasa.
Łucznika robimy teraz, tak?
Tak.
Tak, tak, ja robię łucznika.
Dobra, to rób.
Dobra.
Dobra.
Co następne będzie?
E, następny będzie może koniarz jakiś.
Czyli miecz on miał?
E, miecz, e, miecz, koń i
Ta, miecz, tarczę i koń. E, miecz, zbroję konia.
Dobra, ja robię miecz.
tarcza.
I teraz koń tylko będzie, no to łatwo.
Yy, dobra, bo
Daję mu od razu. Dobra, no i zajebiście, dobrze, dobrze, dobrze.
możemy chwilę poczekać, uzbierać kasę, bo byśmy na złoto ulepszyli.
Dobra, no, no, no. O, oni kupili katapultę, dobra.
Eybii, strzelaj!
Ale nie mogę, nie mogę, za wcześnie.
A, no to nie strzelaj.
O, idę, idę się klepać.
Ej, rób, róbcie to chociaż.
<laughs>
Yy, zbro, yy, zbroję, zbroję, zbroję róbcie. Bo ona zawsze jest do wszystkiego potrzebna.
Tak, tak, tak.
Ja miecz robię, można przewiesić na pewno.
A ja chyba, chyba daję bonusy dla swoich ziomeczków?
Może tak.
A dasz nam e, jakiegoś e, ziomeka, czy...
Otwierać bramy! <laughs> Wpierdzielam się do nich, czekajcie!
No nie mogę. A jak A B
<laughs>
Co by się działo, zawsze róbcie bronę.
padnie? Pytanie, czy A B może paść.
A ja, ja, ja naprawdę daję bonusy dla swoich chyba.
A on tam stoi też ich, ten kapitan?
E, przydałby się jednostka.
No, czterysta mamy.
Nie, no nie, o, u nich ten kapitan nic nie robi.
Ej, dobra, nie, nie, nie kupujmy jednostki, nie kupujmy.
Ej, naprawdę, oni nie zadają im obrażeń czasami.
Oj.
Dzięki temu, że ja przy nich stoję.
Ej, to fajne, no.
No.
Czyli my jesteśmy wypo- wypocuchami, super.
No, totalnie.
Ej, dobra, trzeba szybko wszystko wyrzucić do kosza.
Dobra, daję wam jednostkę.
No, już robimy, robimy.
Już jednostki, już jednostki.
A, dobra, jednostka. Nie, nie mogę, nie mogę stąd chyba dawać wam jednostek.
A, dobra, musimy wykorzystać, sorry. Nie mogę już spalić.
Dobra, wracam do was. Wracam na chatę.
Siema.
<laughs> Siema, siema, wróciłem.
Jak się bawiłeś, Eybii?
A, świetnie było na dworze.
A to się cieszę, przewietrzyłeś się, my tu cały dzień siedzimy.
<laughs> Dobra.
Dobra, e, A B, daj jedno, e, daj te, bo ja nie mogę nawet postawić.
Wróciłem się trochę. Dałem, dałem jednostki.
Ale nie mogę ze stołów.
Dałem. A, łucznika.
Ze stołów.
A, dobra, to zaraz, za, teraz już możesz.
Mhm.
Oj, tarcza, to dobra.
Zaraz zrobimy jakiegoś łucznika. <laughs> Dobra, robi się łucznik. Dobra, macie trzy jednostki, idę się, idę się klepać.
Dobra.
<laughs>
Dawaj.
<laughs>
<laughs> To ma najlepiej. Dobra, już wam się złotko robi.
Kurde.
Dobra, wiesz co?
Lecimy.
Nie dawaj jednostek na razie.
Dobra, dawaj łuczniku, strzelaj!
Nie dawaj jednostek. Ja im kowadło ulepszę.
Ajajaj.
Dobra.
Koniarza zrobili. Są silni. <laughs>
Pierwszy ze złota idzie. W połowie.
Daję im bonusy.
E, będzie miał zbro- e, zwykłą tarczę.
A, zwiększasz ich obrażenia i odporność.
Ale zbroję złotą.
No i klasa, kurde.
Tak, tak.
Dobra.
Ale my kozaki jesteśmy w tę grę, Jezu,
No.
O!
esport ready.
Esport, to trzeba to zrobić.
A,
No kurde, jak oni
Opatentować.
pierwsze zwycięstwo.
mają po trzynaście winów i tak grają, to, <laughs> to my jesteśmy najlepsi chyba w tę grę.
Ulepszę drugie kowadło.
A może to są twoi widzowie się zlitowali? Eybii, wracaj, potrzebujesz, yy, potrzebujemy cię.
Eee. A, dobra, wracam, wracam szybko. Dobra, dobra, wrócę na chatę na chwilę.
Na chwilę, ale tylko na chwilkę.
Dobra. Dobra, daję, macie dwie jednostki, idę się dalej klepać. <laughs>
Mia- masz miecz przewieszony, ja zaraz tarczę robię, albo ty zrób.
Dobra, klepcie się, ziomeczki.
Jaka przewaga. Ej, dobra, w sumie, e, wiecie coś? Na razie jednostek nie potrzeba nam. Ej, ulepmy jeszcze złoto na lepszym jeszcze.
<laughs> Dobra, no.
No!
Mamy taką przewagę, że możemy
Ale my kozaki.
No na luzie, przecież oni nic nie robią w ogóle, oni chyba mam wrażenie, że się poddali.
ulepszać. Wyszli. <laughs>
<laughs>
No totalnie, no.
Robię tarczę na spokojnie. Rób miecze, rób miecze, bo
Dobra.
Oni już przestali tworzyć w
miecze na pewno można...
Miecze wiszą dwa, także na
ogóle. O
Ale to
spokojnie.
nie, stworzyli jednego.
są słabe!
Ale znaczy, my jak my tworzymy masowo, a oni...
O, kanon zrobili, wow.
Eybii, wracaj!
A, nie no, nie, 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 ulepszycie, ulepszycie
Nie, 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 nie.
No dobra, to nie.
sobie, no.
Sprawdzimy, co jest po złocie. Sprawdzimy, co jest po złocie.
A.
Dobra.
siedemset pięćdziesiąt trzeba zbierać. A zobaczcie, jaką przewagę mamy.
O wow, oni zrobili kanona. O, oni zrobili kanona za dwieście, którego sklepał nas jeden malusi wojownik. <laughs>
<laughs>
A ty ich leczysz!
Nie, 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 ja zwiększam obrażenia i wytrzymałość ich.
Nie? Okej.
Ej, dobra, dobra, prze, weź, przelej, ja zrobię jeszcze parę nawet tego, z tego złota, żeby było coś.
Okay. Nie ma sensu chyba. Zobacz, jaka jest przewaga.
Ale w razie... I
Dobra, oni już pół H P nie mają.
Nie no, o, masz.
Ej, a jak się tam e, tą mapą przechodzi tam do nich?
z tego złota jeszcze zrobię tylko, że...
Eee, pod
M,
Bo ja...
M i strzałki.
M. M, my nie możemy wychodzić, tylko dowódca może wychodzić.
Tak. <laughs>
A, dobra.
Dobra, weź coś z tego stołu, Gremlin.
To
Ale to już nie ma
Kuszę albo coś.
jest śmieszna mechanika.
sensu.
Ale nie, weź coś prosto ze stołu.
Dobra.
No bo, no nie, no mam wrażenie, że oni się już poddali.
No weź tę kuszę, bo i tak jest gorsza, to ją zrobię. I tak stoimy i się patrzymy.
O, wyrzuć ją nawet. A można jakoś wyczyścić to?
Eee, czekaj.
A i stojaki tu możecie, na stojaki.
No tak, no właśnie dlatego chcę to robić.
A co to jest za stojak ten?
Dobra, chyba koniec.
Nie wiem.
Nie, tej kuszy nie mogę na stojak dać, ale do kosza już
Bo nie jest
Koniec, oni już nie,
To
się nie
oni już nie
przekuta, bo nie...
zmieści.
wywal, to wywal.
robią jednostek. Oni już nawet jednostek nie robią,
A jak to wywalić? Bo do
A.
nikt nie strzela.
kosza się nie mieści.
A dobra, jedno...
Chyba trzeba jakoś wyczyścić.
<laughs> Ulepszyli na drugi poziom.
Ale nie wiem jak.
<laughs>
A, te trzymasz, te trzymasz.
A.
O, wyczyszczona.
Oj, oni dopiero na drugi poziom ulepszyli, a my już wygrywamy.
A, dobra.
<laughs>
O, diamenty są, diamenty, ulepszyłem!
Wow, ładnie, dobra.
Dobrze.
Łatwo!
Ulepszyłem!
Uuu, diamenty?
Diamenty są.
O kurde.
Tak. W ostatnim momencie ulepszyłem.
Ale mistrz obrony!
No i klasa.
Pięknie.
No i to była gierka szybka. Już boty trudne były trudniejsze. <laughs>
<laughs>
No.
Nawet, nawet tutaj średnie.
Oj, pucharek mamy po prawej na górze, że wygraliśmy.
No, mamy pucharek, no.
Tak.
Aż pierwszy pucharek. No nie wiem.
Wow. A możemy.
Powiedziałem Imira. Do Imira.
O nie, spocuchy!
A.
Nie, no nie są spocuchy. O, w ogóle nawet umiejętności chyba nie mają, czy nie widzimy ich, nie wiem.
Chyba nie widzimy, wydaje mi się.
Dobra, lecimy. Możliwe, że nie widzimy. Dobra, no to jazda. Ustawiamy się szybko.
Cyk.
Dobra. No to, to wy będziecie tu pracować, a ja będę pomagał moim ziomeczkom.
Weźcie, przesuńcie to, bo to po złej stronie to daliście, po drugiej dajcie.
Ej, nie mogę.
Ale o czym mówisz?
O. No już, już nieważne.
Dobra, tak, niech leży. No nie mogę tego przesunąć. A to jeszcze jedno przenieście. O, dobra, git.
Eee, ciekawe, czy da się na początek, żeby było więcej rzeczy. Tak ulepszyć. A to nie wiem.
Nie, no bo potrzeba kasy, której nie mamy.
Stawcie ładnie, no.
No dobra, ustawcie ładnie, no i super, możemy zaczynać. Lećcie od razu, róbcie jedną jednostkę i potem od razu ulepszamy.
No.
Kupię wam jedną jednostkę i potem od razu lecimy w ulepszenie.
Mhm.
Ja ci pomogę na początku, bo jeszcze możemy. No,
Dobra. Ale nie róbcie wszystkiego. Po co robicie łuk?
I tak trzeba ten, yy, zmarnować cały ten.
no formę robimy, nie?
A, no
Tak.
Formy.
dobra.
I tak nie mam nic do roboty.
Mm, zwiększa prędkość e, maszyn oblężniczych o pięć procent, zwiększa szybkość ataku wszystkich żołnierzy o pięć procent. Chyba zwiększa szybkość ataku żołnierzy.
Ej, ja rozumiem, że jesteś dowódcą, ale ja tu jestem kowalem i ja decyduję, co robimy.
No.
No dobra, to co robimy?
<laughs>
A nie wiem.
<laughs>
Ale Eybii jest kowalem naszego losu.
Tak,
Dobra, idź z
Słaby ten
dokładnie, jestem
kolegą.
kowal!
dowódcą waszego losu. <laughs>
<laughs>
Dobra, ulepszajcie, jak będziecie mogli.
Tak, jeszcze tylko trzydzieści.
Dobra, ja ulepszam naszego typa.
Śpię tu.
No.
Dobra, ulepszaj i róbcie formy.
Dobra, lecimy! To wywalę do kosza, bo to bez sensu.
Róbcie formy. Wszystko wywalajcie do kosza, co jest niepotrzebne.
Jak nie macie co robić, to opróżnijcie kos, przytrzymując te na koszu.
Wow, naprawdę oni zrobili łucznika jako pierwszego.
Przepraszam, dałem ci.
Wow! <laughs> Dostał w pierdziel potężny ten łucznik.
No wrzuć, wrzuć.
Dobra.
Wow, no to sobie zrobili jednostki. Oni lepszą łuczników samych, ale głupi
Yy,
Jaką robimy pierwszą jednostkę?
są. E, konia chyba, dobra, ja...
Konia, czyli zbroja.
Mocarną.
nie, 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 jeszcze olejmy. Yy, zróbmy sobie kowadło drugie.
Dobra, dobra, tylko chodzi mi o to, żebyśmy zrobili już rzeczy do tego.
Wow. Ale, ale oni są głupi, oni kuszników na samym początku robią, czyli droższe jednostki i nasz jedna, nasza jedna jednostka pokonała ich dwie.
<laughs>
<laughs> Wracam na chatę. Witam, dzień dobry.
Siema, A B!
Nie jesteś już nam potrzebny.
<laughs> To co robimy? Dobra, wezmę, wezmę dwie podstawowe jednostki albo trzy
Opierdzielamy się! O!
My to nic wcale nie robimy.
podstawowe jednostki i lecimy. <laughs> Ja idę dalej się klepać.
<laughs> Co za chłop.
<laughs> Ja tylko przechodzę tutaj, żeby jednostki on zrobić. Kolejnego łucznika zrobili.
A ty masz jakieś H P ten?
<laughs>
Swoje czy nie?
Nie, ja nie mam swojego, ja im po prostu daję boosta, nie mogą we mnie strzelać.
To może jak oni tak powoli robią, to może pozbierajmy sobie na złotko? No spokojnie.
No, może pozbierajmy, bo i naprawdę, nasza jedna jednostka zniszczy ich trzy jednostki w tym momencie. No, no, mówię, nasz żołnierz ma łucznika na trzy hity i dostaje jednego.
Dobra.
Dobra, ja powylewam, żeby były zapasy, jakby nagle była awaryjna sytuacja.
O, zrobili kanon, uuu, ale będzie się działo, uuu.
Może do diamentów dojdziemy. Ej, to było kozackie.
Fajnie by było.
Myślę, że możemy.
Ale będzie ciężko dojść do diamentów. Tak coś mi się wydaje.
O, patrz, to jest na
Możecie...
Oj.
tarczę, widzisz? Gremlin. Tu
A, tarcza
O,
miejsce.
i pewnie
No i teraz...
faktycznie.
tarcza na tarczę możecie kłaść.
No, tak się podejrzewam.
Dobra, dobra. Nasz rzemeczek się przebija. Ale ogólnie no to zrobili tego kanona. Zobaczymy, ile da radę.
No ale luz, my zaraz mamy złoto. Oni pewnie jeszcze są w skórze, co nie?
No. No oni, oni dalej są w skórze, tak, tak. Oni, oni poszli, poszli w kanona, który zaraz padnie.
Dobra, ej, nie róbmy, nie róbmy. Wywalmy to.
Ej, dobra, wywalmy.
Ja czyszczę, ja czyszczę kosz. Wy tam rzucajcie.
No, muszę czekać aż...
Dobra, ja już ulepszam.
O.
A, tak to działa, dobra.
Dobra, dobra, już pół kanona nie mają.
No.
Dobra.
Dobra, zaraz, zaraz im pada kanon.
No to możesz przyjść i zrobić nam jednostki.
Zaraz, zaraz, zaraz wam zrobię. Dobra, tylko jeszcze łucznika niech nas sklepie i już idę do was.
Dobra.
W sumie, nie, w sumie zrób tylko nam dwie podstawowe.
Nie, no dobra. Dobra, dobra, idę.
No.
I rozbieramy na diamenty.
Witam.
A nie robimy lepszego kowadła?
Zrobione, idę. <laughs>
Ale po co?
A, okej.
Po co?
Dobra, nasz ziomeczek klepie ich bazę.
Tak, pytam.
I tak zapierdzielamy z prędkością światła.
Zobacz, jest... No. Zobacz, jest tak spokojnie, że...
I ich kusznik ma tak wyjebane, że nasz sobie klepie ich zamek, a ten kusznik sobie poszedł. <laughs>
O nie.
<laughs>
A, dobra, bo... Dobra, dobra, bo nasze kolejne już idą.
O wow.
Ej, ale super jest ta gierka, naprawdę.
No.
Oni dalej brąz mają. Ja pierdzielę, co to za gracze są w ogóle?
Może to boty?
Ale może też jest tak, że wiesz, my jesteśmy na Discordzie razem, więc łatwiej nam jest.
Nasz, nasz jeden ten, nasz... No możliwe, możliwe, no ale nasz jeden, no naprawdę, nikt go nie klepie, nasz jeden ziomeczek z mieczem rozwali ich bazę zaraz. <laughs>
Wrzucaj, Mandy, Mandy, wrzucaj, dalej.
Dalej? A nie czekamy już?
Złoto, no.
Po co? No zobacz, no.
A, tam panie. I tak wygrywamy, a możemy się...
Już, już tysiąc H P im zeszło, <laughs> oni dalej go nie klepią.
Czekaj, chcę na diamenty już.
No dobra.
<laughs> Zaraz będziemy mieli na diamenty.
A, a na ile diamenty są?
siedemset pięćdziesiąt. Tylko dwieście pięćdziesiąt jeszcze nam brakuje.
My nic nie musimy robić, ten jeden ziomeczek z mieczem sobie robi całą robotę.
A wrócisz na chwilę?
Dobra, zaraz wrócę, ale no, <laughs> co tu, po co tu wracać, jak to nie da...
Oni nawet kanona nie używają, co jest?
<laughs>
A my się tu nudzimy.
<laughs>
Ej, zróbmy, ej, zróbmy diamentowego konia, o.
My nic nie mamy do roboty.
No, no patrzcie, patrzcie na pole walki po prostu.
No. A jeszcze raz, jak się patrzy na pole walki? M klikasz, tak?
M i
M i strzałka.
M i strzałka w lewo.
strzałki.
A, uuu.
Ej, patrz na to, że my już zło...
<laughs>
Co jest? Oni wylewają.
No, to nie, to, to nie ten, ten typ od początku gry im klepie bazę.
Wow.
Dobra, Eybii, wracaj, wracaj, Eybii.
<laughs> A już wracam, już wracam.
Ej, poczekaj. Ja już
Ale weszli w
Diamenty?
ulepszam.
żelazo, no. Weszli w żelazo. <laughs>
<laughs> My w diamenty.
Diamenty!
O, to ostatnie. Ej, robimy konia, konia, konia robimy.
Jak? Nie, diaksowa zbroja!
Dobra, no, zaraz, musimy na hajs poczekać.
Pamiętajcie.
Dioksowo!
Robimy diaksowego konia. <laughs>
Dobra, dobra.
Minecraft.
Dobra, pomogę ci początkowe rozłożyć.
To róbcie miecz i koń będzie potrzebny. No miecz musicie wywalić.
Wiem, wiem.
Dobra, postawiłem wam konia. <laughs>
<laughs> Jak to brzmi.
No, nieźle.
O nie.
To teraz mogę sobie iść.
Konia, konia gremlin jeszcze.
O nie, najgorzej.
<laughs>
Najgorzej.
Ale konia ma zwykłego.
Posyłam konia?
Bo trzeba ulepszyć konie.
To sobie idę.
Konie można ulepszać.
Dobra, bo idą na nas, musicie ten, musicie się sprężyć.
A, dobra, robimy, robimy. Ale dobra, nasz jeden diamentowy to i...
Dobra, robię podstawowe jednostki. <laughs>
Miecza trzeba mu.
No wiem, no chciałem tą tarczę zrobić, bo...
Czemu daliście mu tarczę złotą?
Bo jeszcze leżała. Gdzieś tam się pamiętała.
Dobra, dajcie mu.
Ale miecz kozacki jest.
Co na razie położę, to...
Dobra, tak naprawdę niczego nie musimy robić. Może ulepszymy trochę namiot.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Koń jednym uderzeniem zabiera trzy czwarte H P łucznika.
Co ty gadasz? Idę tam. Idę. <laughs>
<laughs> Jednym uderzeniem.
O kurde, ale kanon mnie zniszczy.
A my możemy też wychodzić?
Nie.
Nie, żenada.
Nie, wy nie możecie. Dobra.
No.
A dawaj ziomeczku, klepiesz tego kanona.
A B.
Już nie możemy ulepszyć w ogóle diamentów, już są na maksa.
No, no, no.
Możemy konie ulepszyć.
Dobrze.
Dobra, nasz, nasz zwykły ziomeczek klepie na cztery hity kanona. <laughs> Nawet nie, dos- nie dostał jednego hita.
Dobrze by było, jakbyś wrócił na chwilę.
No.
Dobra, już zaraz wam robię jednostki. Dobra.
Chyba że konie ulepszamy.
Eee, macie jeszcze tu, macie tu, dobra.
No już teraz nie ulepszymy.
Macie cztery jednostki.
Ej, dobra, ko może ko właśnie konie ulepszymy.
<laughs> Pracujcie sobie.
No właśnie mówię, cały czas.
Co myślicie konie? No, konie ulepszymy, to będzie najlepsze.
E, dobra, zwiększa koszt stojaka na kuszę. Oj, wybrało samo. Nie wiem, co tam było nawet.
Mm, my też.
Dobra.
Kurczę, ile jednostek.
O, mają już złot, złote konie mają.
A to tylko konie ulepszyli.
A.
A ten koń w ogóle sobie przeszedł obok naszego ziomeczka i sobie idzie dalej. O, nagle się zawró- zawrócił.
Wyjmujesz miecz. Ej, dobra, idę konie ulepszyć.
Dobra.
Idź, idź, no.
O, srebrne konie.
Dobra. Nasz ziomeczek idzie. O, zrobili żelazo, jest super.
Ej, to ulepszymy. Ej, dobra, ulepszymy naszego konia też na złotego. Co ty myślicie?
Dobra, dobra, no to
Dobra.
Tak.
ulepszajcie, ulepszajcie. Nie no spoko, ogólnie zaraz wygrywamy. <laughs> Nasz, nasza piechota klepie ich łucznika na dwa hity. <laughs>
Mandy, Mandy.
Co? A, sorry.
Przelewać trzeba.
Dobra, już wygrywamy, już koniec gry jest.
Obserwowałem.
Co?
Możemy wygrać bardziej.
Mendiemu się nie przelewa?
To prawda.
To już koniec.
Chociaż mam nadzieję, że nie.
O, i mamy złote konie.
O, mamy złote konie!
A
<laughs>
Złote konie!
B, A B, potrzebujemy cię na chwilę, żebyś konia nam złotego zrobił.
Ale nie mogę.
Może nie, czekajcie! Czekamy na diamentowe.
No ale już, już nie zdążymy, bo już wygrywamy.
<laughs> A.
Ale złotego konia zdążymy.
A.
Nie no, nie, nie zdobędziemy sto pięćdziesiąt
Nie.
A, już nie.
hajsu zanim te...
No.
Zanim ich pokonamy.
O.
No i łatwo.
Dobra, klasa.
I po co A B tak tryhardujesz?